Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich fanów Dark Seeda dwójki, czy w ogóle Dark Seeda może. Przepraszam bardzo za mój mikrofon niesforny. Właśnie sobie uświadomiłem coś, ale to nic, to nic. Świadomość to zła rzecz czasami. Coś tutaj... Co to jest w ogóle? Co chciałem sprawdzić, co ja mam. Tak naprawdę to ja nie wiem, co ja mam. Co to w ogóle jest? Czy to jakiś podpis może bym się... Co to jest?
It kills me that Doc Larson put Rita's name in his little black book. I can't stand the thought of that dirty old man being interested in her.
Aha. Dobrze, dobrze. Rozumiem twoje oburzenie. Chodźmy dalej. <clears throat> Nie bardzo wiem, o co tu chodzi, co tu się dzieje.
What a hideous mechanism. This perverted joining of man and machine has got to be stopped.
Co to w ogóle ma być? Jakieś okropieństwo, że połączenie człowieka i maszyny powinno się powstrzymać. Chodź tutaj. Chodzi po tej kładce takiej, pamiętacie, w intrze on po czymś takim biegał.
There's nothing here that looks like a control mechanism.
Co to jest?
Here's another empty slot.
Another empty slot. Sprawdźmy, co to jest.
This lit section resembles our civic center.
I tu się chyba tory urywają. Dziwne to wszystko. Dziwne to wszystko.
There's nothing here that looks like a control mechanism.
Powiem wam, że nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Nie mam pojęcia. Ale trochę się rozejrzeć można. Dobra, wiem, że z tą gębą można było pogadać. Wiecie co, mój syn się dobija do pokoju.
Speak to me!
O, gadaj!
To be sorry. To be producing power infected with random magnetic fluxes. To be not able to stabilize magnetic emanations from power disk.
Dziwnie to mówi. W każdym razie wspomina coś o jakichś <clears throat> magnetycznych czyichś. Poczekajcie, może mi się uda.
There's nothing here that looks like a control mechanism.
Może mi się uda. Może mi się uda otworzyć drzwi, żeby mi tu syn nie obijał szyby. Moment.
Udało mi się, ale chyba poszedł sobie gdzieś, zrezygnował. O nie, już biegnie. Już to biegnie. Co to jest w ogóle?
This looks like a power grid map. It kind of resembles the business district in my hometown.
Przypomina mu to dzielnicę jakąś w mieście. Staszku, nie, odmawiam ci. Odmawiam. Co?
There's nothing here that looks like a control mechanism.
Ha. Wszystko to jest bardzo dziwne, muszę powiedzieć. <clears throat>
This hole is darker than the bleakest night.
Tutaj byliśmy? Chyba nie byliśmy. <clears throat> Wow!
This must be the gate to the power center.
Ale po prostu...
Data card not presented. Access denied.
Access denied. Idźmy tam. Powiem szczerze, to trochę siada mi komentarz. Nie wiem dlaczego siada przez te pewnie animacje.
This cul-de-sac ends at a cross.
Niesamowite.
Why are there symbols of death all around this complex?
Obejrzyjmy to.
A cross is supposed to give comfort, but I feel only despair.
Co?
A cross is supposed to give comfort, but I feel only despair.
Jakieś dziwne teksty, gościu, miotasz. No nic, no idziemy stąd po prostu. Nic tu ciekawego. Trzeba będzie chyba jakąś solucję odgrzebać, bo obawiam się, że może być tutaj ciężko, żeby cokolwiek sensownego się wydarzyło.
A dead end, in more ways than one.
Wspaniale. Nie ma tu nic do obejrzenia?
This skeleton looks millions of years old. I wonder if it is some ancestor of the ancients.
No to są bardzo stare szkielety. Ciekawe, czy to nie są jacyś przodkowie starożytnych?
Co to w ogóle jest? Nic tu nie można obejrzeć, tylko te szkieleciki. No to idziemy stąd. <clears throat> No cóż, tu idziemy w takim razie. Chyba stąd żeśmy przyszli.
This hellhole looks like a twisted perversion of my hometown.
Kurde, nieźle. To jest, wygląda na mapę jakąś. Tylko kurczę, gdzie tu... Nie, to jest po prostu wszystko niesamowite. To ma to wszystko związek z miastem. Spróbujmy tutaj. Na chybił trafił po prostu. Super animacja. Idziemy dalej.
There's some kind of electronic lock on this door. I can't open it.
O kurczę! Jakiś elektroniczny zamek. Kurczę, nie mogę go otworzyć. Damn it. Co za odkrycie. Nic tu nie ma. Nic tu, z tego co widzę, to nic tu nie widzę. Możesz tu gdzieś iść, tylko tam możesz iść. A jeszcze tu możesz iść. Nie, tu nigdzie nie możesz iść. To są... Tu jest menu i inwentarz, ale nic więcej ciekawego. Dobra, wychodzimy stąd. <clears throat> Można tu zabłądzić chyba. Nie mam pojęcia.
There's something oppressive and frightening about this building, but the architecture is spectacular. It must be a governmental center.
No, że ten budynek jest w jakiś sposób przerażający i jednocześnie niesamowity. Musi być to jakiś budynek, nie wiem, rządowy, czy jakiś taki ważny. Dla mnie to wszystko wygląda jak kupa korzeni i jakiegoś ścierwa. O. Dzień dobry.
Wow.
You, Minen, have been charged with conspiring in a rebellion against the Ancients.
O kurczę.
How do you plead?
I am innocent, dispassionate one.
In the interest of expediting matters, we shall enter a plea of guilty and issue a summary judgment.
Gościu został uznany za winny.
Because of your years of faithful service as a privileged worker, I shall be merciful. Instead of suffering public humiliation like the leader of your rebellion, you are hereby sentenced to death.
Ha, jakie miłosierdzie.
Oh, thank you, dispassionate one. You are kind and just.
<laughs> O, dziękuję ci. <laughs> Niesamowite. Gościu, to był szybki proces. Gościu nie chciał się przyznać do winy, ale sędzia powiedział, że w związku z tym, że długo pracowałeś dla dobra naszej tam sprawy, powiedzmy, zamiast długich cierpień publicznych i upokorzenia, będę dla ciebie miłosierny i dlatego skazuję cię na śmierć. <laughs> I gościu mówi, o dziękuję, dziękuję, jest pan taki wspaniały i sprawiedliwy w ogóle. Dobra, gadaj. Hello, I'm just visiting.
Hello. I'm just visiting.
Cześć, tak sobie zwiedzam.
Just visiting? No one visits the Hall of Justice. You do not sound like you're from around here. You are a dark worlder, aren't you?
<laughs> Czy jesteś z ciemnego świata, czy nie? Bo wyglądasz mi, że nie. Tak, jestem mieszkańcem ciemnego świata. Albo może od razu powiedzmy, nie jestem człowiekiem, nazywam się Mike Dawson.
No, I'm a human. My name is Mike Dawson.
Tak, bardzo roztropnie. <laughs>
Mike Dawson. That name is familiar.
No wszyscy znają Mike'a Dawsona.
Oh, yes. The ancients have issued a death warrant for you. You are to be immediately transported to the Hall of Death.
Uuu, zaraz mnie przetransportują na karę śmierci. O, <laughs> haczykiem za habetkę, kurczę. Jakie to upokarzające.
Oh my God. The stench in this room is horrible. Like a mountain of rotting meat.
No, co, jakieś góry gnijącego mięsa. No rzeczywiście wstrętnie, wstrętnie. Coś se tu kliknąłem, nie to co chciałem, cancel. A o co tu chodzi? Ogólnie wygląda to brzydko. Wow! Bierz to. Co to jest?
The data card fell down here someplace.
O kurczę, co za chory.
I got the data card back. Damn, I've got to get out of here.
<laughs> Kurczę, jakiś kościotrupek wyskoczył, no to było piękne. O kurczę, powiem wam, klikam coś i nie wiem, co się dzieje i dlaczego. No ale jest fajnie. <clears throat>
What happened? Where am I?
Dzień dobry, pani kościotrupowatość. Gdzie ja jestem?
Where am I?
You are in the underworld, Michael, the river of the dead.
No, jesteś w świecie umarłych. Nad rzeką śmierci, tak? Kim ty jesteś? Kim jest? Co to jest ten Underworld? I co też mi się stało? Dobra, może? Co to jest ten Underworld? Czyli zaświaty chyba, nie wiem, jak to rozumieć.
What is the underworld?
It is that place where the beings of the dark world come when their biomatter has expired. As the keeper of the souls, all those who die in the dark world fall under my care.
Aha, no czyli to jest miejsce, gdzie przybywają wszyscy, którzy tu zmarli. I od tej pory wszyscy, którzy tu są, znajdują się pod moją opieką. Znasz moje imię, o kurczę.
You know my name?
<laughs>
Yes, Michael.
O, jest.
I've been expecting you.
Spodziewałam się ciebie, kurczę. Co też mi się stało?
What happened to me?
You met with an unfortunate accident, Michael.
Spotkał cię
You were killed.
<laughs> nieszczęśliwy wypadek, zostałeś zabity. Zginąłeś. Mówisz, że jestem martwy?
Are you saying that I'm dead?
Nie, mówię ci, że jesteś hamburgerem.
Not exactly. You are not of this world and hence not easily destroyed here. You will leave this place. It is your destiny.
No nie zupełnie. Nie pochodzisz z tego świata i tam coś tam. No w każdym razie musisz opuścić to miejsce i to jest twoje przeznaczenie. Czy to znaczy, że jestem nieśmiertelny?
Does that mean I'm immortal?
Hardly, Michael. You are still subject to the cold hand of death, but you are not easily killed. I foresee that you will again visit me in this place. One day you will stay permanently if you continue to be so careless.
<laughs> Niestety, Michaelu, wcale nie jesteś nieśmiertelny, chociaż trudno cię zabić. Niestety wciąż jesteś w zasięgu zimnej ręki śmierci. I kiedyś tu się pojawisz jeszcze raz i kiedyś pojawisz się tu na stałe, jeśli będziesz w dalszym ciągu taki nieostrożny. Jakież jest moje przeznaczenie?
What is my destiny?
You are destined to stand against the evil forces controlling the Dark World. You are charged with defeating the Ancients and saving your own world in the process. Some of the people of the Dark World will aid you.
No, twoim przeznaczeniem jest walka właśnie z tymi ancients, ze starożytnymi, jeżeli dobrze tłumaczę to słowo. No, zostałeś, nie wiem, oskarżony o zdradę i nie wiem, że bronisz własnej, będziesz bronić własnego rodu, nie wiem, chodzi o ludzi. I niektórzy ze starożytnych, z ancients, będą cię wspierać. Kto będzie mnie wspierał?
Who will aid me?
Who will aid me?
You will meet them in the course of your journey. They will extend the hand of friendship to you, but they will pay with their lives, and their souls will be remanded to me. Attend!
No, będą ci okazywali jakieś tam... Jedzie po nas pociąg. Co to miało być? <laughs> Co na Boga, coż to było?
What in God's name was that?
Idealnie odwzorowuje to, co sam chciałbym powiedzieć.
The life fluids of the Keeper of the Light now flow in the River of the Dead. Her biomatter expired not long after she met you in the portal.
Nie zrozumiałem. Umknęło mi to ta wypowiedź zupełnie. Przepraszam. Proszę sobie na stop klatce przetłumaczyć. Przepraszam jeszcze raz. <clears throat> Ty, krwiożerczy potworze. Jak możesz robić tak straszliwe rzeczy? Albo... Kurczę, to miejsce mnie przeraża. Albo jak mam się wydostać z tej dziury? Nie wiem. A powiedzmy od początku wszystko.
Why, you bloodthirsty monster! How could you do such a terrible thing?
Her blood is on your hands, Michael. She sacrificed herself so that you could fulfill your destiny and defeat the ancients. If you fail to do so, death will eventually reach out and pull you into its bloody depths.
No, że krew tamtej, bo chodziło w poprzedniej wypowiedzi o tą strażniczkę, którą na początku spotkaliśmy i która po prostu umarła. No i że ona umarła za to, żebyśmy my mogli, żeby Mike Dawson mógł ocalić świat i w ogóle. Dobrze, kurczę, to miejsce przyprawia mnie o ciary.
Jeez, this place gives me the creeps.
You need not linger here, Michael. I have my work to attend to, and you have yours.
Nie musisz tu pozostawać chyba, panie Michaelu. Masz swoje zadanie, ja mam swoje. Dobra, jak mam się stąd wydostać? Kurczę.
How do I get out of this hellhole?
Climb the staircase. It leads back to the dark world, near to where the ancients have erected their power generator. Go and fulfill your destiny.
No, właź na schody i to zaprowadzi cię z powrotem do czarnego świata, do ciemnego świata, do Dark World. O, tutaj. <laughs> Ale fajny, fajny, żeś to zrobił normalnie, bardzo zabawnie. Dobrze, 20 minut, kurczę, jak z bata strzeliło i nie wiem, czy coś uzyskałem. No coś się wydarzyło, coś gdzieś byłem, coś się dowiedziałem. Powiem, że ciężka jest ta gra. I chyba muszę sobie jakąś solucję załatwić. Chyba będzie trzeba. Bo nie ma sensu tak na ślepo łazić w kółko. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. No i oczywiście nie zapomnijcie podzielić się tym wspaniałym odcinkiem ze swoimi znajomymi. <laughs> Dzięki, do zobaczenia w następnym filmie i w ogóle cześć.